Nagrody i wyróżnienia trafiły do dyrektorów i nauczycieli szkół i placówek oświatowych podległych Samorządowi Województwa Wielkopolskiego. Zarząd Województwa przyznał 2 nagrody pierwszego stopnia w wysokości 9 tysięcy złotych oraz 38 nagród drugiego stopnia w wysokości 5 tysięcy złotych.
I bardzo serdecznie raz jeszcze gratulujemy
Marszałek Marek Woźniak oraz Paulina Stochniałek, członek zarządu województwa, podczas spotkania z pedagogami z okazji stulecia Medycznego Studium Zawodowego imienia PCK i Wielkopolskich Obchodów Dnia Edukacji Narodowej wręczyli także odznaki honorowe za zasługi dla województwa wielkopolskiego. Na wniosek Fundacji Medycyna i Sztuka Otrzymały je panie Małgorzata Roszkiewicz oraz Anna Różalska za znaczący wkład w budowę fundamentu dla wszechstronnego kształcenia kadr medycznych w województwie wielkopolskim i zaangażowanie na rzecz wzmocnienia etosu służby społecznej wrażliwej na potrzeby drugiego człowieka.
Okazja oczywiście jest szczególna, niecodzienna. Stulecie niezwykle zasłużonej szkoły, szkoły zasłużonej dla wielkopolskiej edukacji, dla kształcenia kadr, które są bezwzględnie od wielu lat, od zawsze potrzebne Wielkopolanom. Jest to szkoła, która powstała w czasach bardzo trudnych. Rok 1921 to jest rok tworzenia się tak naprawdę nowoczesnego państwa polskiego po latach zaborów i można z dumą powiedzieć, że to właśnie w Wielkopolsce, w Poznaniu powstała szkoła, której renoma wtedy była dostrzegalna, myślę, że na obszarze całej Polski. Szkoła nowoczesna, opierająca się na najlepszych wzorach zachodnioeuropejskich, które poniekąd wynikały z opieki nad rannymi podczas I wojny światowej. Szkoła powołana przez Polski Czerwony Krzyż, czyli ten związek z czasami wojennymi był tutaj bardzo ścisły, ale też szkoła, która postawiła sobie od razu istotne zadanie, że będzie kształcić kadry medyczne, kadry pielęgniarskie, niezwykle potrzebne, zawsze potrzebne. Chciałbym serdecznie pogratulować panu dyrektorowi tego jubileuszu, też tego efektu pracy nad modernizacją i współpracą z nami, która ten efekt dała, i życzyć szkole, panu dyrektorowi, wszystkim nauczycielom i wszystkim słuchaczom, aby ta duma ze stulecia wiązała się też z ambicją pokonywania wszystkich trudności i zdobywania tych wszystkich celów, które sobie wyznaczą. I aby też satysfakcja absolwentów z tego, że dobrze wybrali, czuli się dobrze przygotowani i też znajdowali na rynku pracy swoje miejsca, była jak największa.
Z kolei Paulina Stochniałek, odpowiedzialna z ramienia Zarządu Województwa za edukację w związku z Dniem Edukacji Narodowej, złożyła życzenia wszystkim pracownikom oświaty.
Przy tej okazji chcę złożyć życzenia, które mam nadzieję, że Państwo przekażecie wszystkim pracownikom edukacji w związku z nadchodzącym Dniem Edukacji Narodowej. To bardzo trudny czas w szkolnictwie. Właściwie w szkolnictwie na każdym jego szczeblu, od najmłodszych lat do edukacji też uniwersyteckiej, akademickiej.
To trudny czas, ale też pokazuje ogrom oddolnych inicjatyw, ogrom waszej pracy. Ja z tego miejsca serdecznie wszystkim dziękuję za włączanie się w nasze programy samorządu województwa, w edukację obywatelską, w edukację ekologiczną, w Dzień Dziewcząt, który za chwileczkę będzie w waszych placówkach obchodzony i każdą inną inicjatywę, którą tutaj wraz z panią dyrektor i departamentem staramy się was zachęcić do tego i zawsze, zawsze spotykamy się z ogromną chęcią, zaangażowaniem i naprawdę pełnym profesjonalizmem. Dziękuję wam za to, że ciągle jesteście, że chce wam się w tych trudnych momentach, mimo wszystko, mimo tego, co dookoła nas jest centralnie, że my w Wielkopolsce, a szczególnie w placówkach należących do samorządu województwa, jesteśmy tymi organicznikami, którzy tutaj w województwie wielkopolskim po prostu wykonują swoją pracę.
Paulina Stochniałek podkreśliła jednocześnie, że mamy dziś bardzo trudny czas w szkolnictwie na każdym szczeblu, który pokazuje także ogrom oddolnych inicjatyw.
Naprawdę pełnym profesjonalizmem. Dziękuję wam za to, że bardzo bym sobie życzyła, żeby młody człowiek, ten sześcioletni trafiający do szkoły podstawowej, spotkał na swojej drodze takie osoby, które nie wejdą w taki schemat podstawy programowej i tylko i wyłącznie takiego uczenia bardzo schematycznego, ale pokażą, że w świecie można szukać swojej drogi, że doświadczanie nowych rzeczy to jest coś pięknego, że warto być otwartym i że warto próbować, bo a nuż właśnie jedna z kolejnych prób to będzie ta nasza ścieżka na dalsze życie. I to jest niezwykle ważne, żeby tam pracowały osoby, które są bardzo otwarte, nastawione i wyczulone na to, z czym ten człowiek przychodzi do nas, z jakim bagażem z domu i żeby wzmacniać te postawy, które spowodują, że on będzie samodzielnym młodym człowiekiem, który będzie potrafił myśleć o sobie, decydować o sobie i nie bać się, przede wszystkim nie bać się doświadczać nowych rzeczy.
Samorząd Województwa Wielkopolskiego jest organem prowadzącym m.in. Wielkopolskich Samorządowych Centrów Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, które kształcą głównie w zawodach okołomedycznych, choć nie tylko.
Szukamy swojego miejsca również w kształceniu w innych zawodach, chociażby naszym ostatnim takim pomysłem, który realizujemy, to jest kształcenie w zawodzie fotograf. Osoby, która będzie wykwalifikowana w obróbce obrazu i będzie to zawód potwierdzony egzaminem zewnętrznym.
Samorząd Województwa Wielkopolskiego prowadzi również Centra Doskonalenia Nauczycieli, Ośrodki Doskonalenia Nauczycieli i Centra Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego, które działają w miastach całego regionu.
Dzisiejszy dzień pokazuje, że samorząd województwa wielkopolskiego, ale przede wszystkim też moja bezpośrednia szefowa, pani marszałek Paulina Stochniałek, pokazuje, że dbamy o naszych dyrektorów, dbamy o naszych nauczycieli, nagradzając ich bardzo liczną grupą nagrodami pierwszego i drugiego stopnia Zarządu Województwa Wielkopolskiego. I to pokazuje, że po pierwsze znamy ich pracę, interesujemy się ich pracą bardzo żywo i też znamy naszych nauczycieli, znamy naszych dyrektorów z różnych form działalności. Pandemia pokazała, że pomimo, że pierwsze dni nas bardzo zaskoczyły i zasmuciły oczywiście, natychmiast wzięliśmy się do innej pracy, do pracy zdalnej, ale do pracy ze słuchaczem, który na rynku pracy pracuje z człowiekiem i pracuje dla człowieka. Stąd też od razu nasi nauczyciele opracowali formy pracy dla uczniów kształcenia zawodowego i pokazali, że można. Natychmiast uruchomiono webinaria, seminaria, filmiki, które były taką techniczną stroną rozwiązania niektórych materiałów nauczania i pokazali, że potrafią. I wyniki, zdawalność egzaminów zawodowych w naszych jednostkach pokazuje, że mamy profesjonalistów w szkołach. Nasza młodzież zdaje na poziomie 70, 80 to są najsłabsze procentowe wyniki. Większość przedmiotów mamy na 100-procentowym poziomie zdawalności egzaminów zawodowych, tych zewnętrznych. Stąd też ja jestem dumna z moich dyrektorów, dumna z naszych nauczycieli i takiej też gotowości na zmiany, bo dzisiejszy świat się bardzo zmienia, jest bardzo dynamiczny, a szkoły wychodzą też ciągle z nową ofertą edukacyjną. Oni śledzą rynek pracy, współpracują z powiatowymi urzędami pracy i reagują na to, jakiego zawodu potrzeba, jakich wykwalifikowanych pracowników potrzeba i natychmiast uruchamiają w ofercie edukacyjnej kierunki kształcenia. Za to wszystko trzeba umieć podziękować. I my dzisiaj właśnie im za to bardzo dziękujemy i bardzo się cieszę, że taka liczna grupa przybyła, że wszyscy przybyli, którzy otrzymali nagrody, więc to jest dla mnie ogromna, ogromna radość.
Podczas uroczystości z mini recitalem wystąpiła Kamila Malik, wirtuoz gry na skrzypcach klasycznych i elektrycznych. Uwieńczeniem obchodów Dnia Edukacji Narodowej oraz stulecia jubileuszu Medycznego Studium Zawodowego był tort, którym zebranych gości poczęstowała Dorota Kinal, dyrektor Departamentu Edukacji i Nauki Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu.